By nie powtarzać przedstawianych, poruszanych już tutaj kwestii, chciałem zwrócić uwagę na słowa pana prezesa. W przekazanej Sejmowi informacji stwierdził pan, że była to wyjątkowo trudna kontrola i skierował pan wtedy słowa wielkiego podziękowania do swoich pracowników. Dlatego w związku z tym pytam, na czym głównie polegała ta trudność? Jakie znaczenie przy tej kontroli nabiera właśnie to słowo? Czy i ewentualnie kto utrudniał pracę kontrolerom? Jeśli tak było, to w jaki to sposób? I panie prezesie, czy przy końcowych pracach raportu były kierowane naciski i jeśli tak, czy były to naciski zewnętrzne, czy też także zdarzały się i naciski wewnętrzne? Dziękuję bardzo.